Dzień dobry, cześć, witam serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Jak zacząć biegać. Nasza przygoda z marszobiegami. Tato, rusz się do wyboru, do koloru. Skończyłem właśnie swój trening w tym tygodniu lekko, elastycznie, długie wybieganie w sobotę. Dzisiaj natomiast to jest w niedzielę lekka godzinka, godzinka z hakiem bazy tlenowej. Bardzo dobry treningowy tydzień, niecałe prawie sześćdziesiąt kilometrów, zabrakło dwudziestu metrów, ale w myśl zasady nie dokręcam. Dobre i te pięćdziesiąt dziewięć kilometrów, dziewięćset osiemdziesiąt metrów, nie przeciągając ze względu na to, że mam dzisiaj bardzo dużo do zrobienia. Przejdźmy do tego, jak ułożyć nasze marszobiegi na ten tydzień. Trzeci tydzień marszobiegów, kilkanaście tygodni przed pierwszą e, docelową planowaną piątką w Lublinie, a więc do sedna. Aby lekko zmodyfikować nasze ubiegłe poprzednie tygodnie, proponuję tym razem jeden z naszych treningów wydłużyć o całe dziesięć minut. Dzięki temu wybijemy organizm z pozornej rutyny i damy nowy bodziec do rozwoju, a przy okazji nastroimy swoją głowę do nieco dłuższej aktywności, do wykrojenia ze swojego zabieganego, zapracowanego dnia jeszcze kolejnych dziesięciu minut. Sztuka umiejętnego wydłużenia jednej aktywności to dobra umiejętność. Wiąże się ona z tym, żeby dobrze oszacować możliwości swojego organizmu i to, w jak, z jakim wysiłkiem dla nas wiąże się każdy z wykonywanych do tej pory aktywności. Osobiście, gdybym miał doradzać, proponowałbym, aby wydłużać w naszym przypadku to weekendowe, długie wybieganie, czyli te dwuminutowe interwały, ale do tego dojdziemy troszkę później, dwuminutowe truchty z minutową przerwą, ale do tego dojdziemy później. Najpierw początek, pierwszy trening z naszych proponowanych na ten tydzień trzech aktywności to dobrze znana jednostka, czyli pięć minut aktywnego marszu i dziesięć razy minuta truchtu na minutę marszu. Mam nadzieję, że poprzednie tygodnie delikatnie dały Wam już e, wzór i pojęcie o tym, jak możecie się czuć po tym treningu. To jest trzeci tydzień rozpisanych, roz, opowiedzianych przeze mnie marszobiegów, tak więc nic nie kombinujemy. Tak jak mówiłem tydzień temu, najważniejsza jest rutyna, wyrobienie w sobie tego schematu wychodzenia na zewnątrz, robienia treningu i trwania w tym, co sobie postanowiliście.
Proponuję, aby zapamiętać sobie te dziesięć razy minutę na minutę, bo wrócimy do nich na końcu materiału. Ale teraz drugi dzień. Drugi dzień to miks powtórzeń, <laughs> czyli osiem razy trzydzieści sekund marszu na minutę truchtu, poprzedzone oczywiście pięciominutowym marszem, aktywnym marszem, później powtórzenia minuta truchtu na trzydzieści sekund marszu. Sześć takich powtórzeń w połączeniu z poprzednimi ośmioma trzydziestosekundowymi i czterema minutami marszu na koniec daje nam zakładane trzydzieści minut aktywności i dziesięć minut biegania. Nie jest źle. Mam nadzieję, że da się to ogarnąć na pamięć. Jeżeli nie, to większość nowych zegarków biegowych w bardzo łatwy sposób zapewnia funkcję łączenia marszu i biegu. Wystarczy znaleźć odpowiednią opcję w swoim zegarku. Jeżeli nie jest to opcja właśnie tak jak powiedziałem marsz bieg, można poszukać opcji interwałów, spokojnie ustawić sobie czas interwału zależnie od tego, co proponowałem, minuta, dwie minuty, trzydzieści sekund i czas odpoczynku, nie martwiąc się tym, że łączymy marsz z biegiem. To jest tylko kwestia nazewnictwa, jakiej stosują producenci zegarków. Interwałem można uznać, za interwał można uznać nasze bieganie, a odpoczynek po prostu w marszu. Trzeci dzień aktywności, który wypada najprawdopodobniej w weekend, gdyż tak jest najwygodniej, ale jeżeli w Waszym przypadku jest nieco inaczej, wtedy to już dostosujcie do swojego kalendarza, ale ostatni dzień, tak zwane w słowniku biegaczy wybieganie, tutaj najdłuższy czas w biegu. Docelowo, tak jak było w tamtym tygodniu, było to również trzydzieści minut aktywności, z tym, że czternaście minut biegania, czyli pięć minut aktywnego marszu, później siedem powtórzeń, dwie minuty truchtu na minutę marszu i schłodzenie równe rozgrzewce w marszu. I tutaj rodzi się pytanie, w zależności od tego, jak czuliście poprzednie tygodnie, jeżeli te dwie minuty truchtu były na, dla Was naprawdę dużym wyzwaniem, zostawcie sobie, yy, zamieńcie kolejność i ten trening z ostatniego dnia wstawcie w miejsce pierwszego. Wtedy pierwszego dnia biegacie siedem razy dwie minuty na minutę, a na długie wybieganie dajcie sobie minutówki, z tym, że nie dziesięć powtórzeń minuta na minutę, a piętnaście razy. piętnaście minut truchtu na piętnaście, piętnaście powtórzeń minutowego truchtu na minutę w marszu. Dzięki temu dostaniemy piętnaście minut biegu na jednym treningu, prawie tyle samo co w dwuminutówkach, i jednak w połączeniu z marszem na początku i na końcu aktywność trwała będzie czterdzieści minut, to jest o trzydzieści procent więcej niż wyjściowo. Minuty brzmią mniej spektakularnie, ale jeżeli przejdziemy na procenty, jest już całkiem przyzwoicie. Natomiast jeżeli dwuminutówki nie są dla Was zbyt dużym wyzwaniem, zostańcie przy siedmiu powtórzeniach dwuminutowych, tyle że aktywny marsz poprzeczcie jeszcze, jeszcze pięcioma powtórzeniami minuta truchtu na minutę marszu. Czyli podsumowując ostatni dzień, jeżeli dwuminutówki nie są dla Was specjalnym wyzwaniem lub inaczej czujecie, że macie zapas, mimo że jesteście zmęczeni, proponuję ułożyć sobie w następujący sposób: pięć minut marszu plus siedem razy dwie minuty truchtu na minutę marszu plus pięć razy minuta na minutę i pięć minut schłodzenia na koniec, czterdzieści minut. Koniec końców dostajemy trzydzieści pierwszego, trzydzieści minut drugiego i czterdzieści minut aktywności trzeciego dnia. I tak oto prezentuje się proponowany przeze mnie rozkład aktywności na trzeci tydzień marszobiegów. Nawet jeżeli nie brzmi to dla Was spektakularnie, to zsumujcie sobie to, co zrobiliście do tej pory. Półtorej godziny w pierwszym tygodniu, półtorej w drugiej, teraz godzina czterdzieści. Koniec końców to już prawie trzy, to już cztery godziny czterdzieści minut aktywności. Jeżeli nie robiliście wcześniej nic, to jesteście o cztery godziny czterdzieści minut do przodu. E, teraz kończę już powoli. Jeżeli macie ochotę, e, będę bardzo wdzięczny za okejkę pod filmem, za suba na moim kanale. Jeżeli macie chęć i chwilę, zostawcie komentarz, może pomoże się to nieść moim materiałom. A teraz powodzenia i do zobaczenia na lubelskich ścieżkach.